Hej, witam wszystkich z powrotem. Wracamy do Wiedźmina i nie mam zielonego pojęcia, co miałam zrobić. Tutaj, nie będzie bolało. Ścieżki przeznaczenia. Muszę wrócić do Pani Jeziora. Walka na pięści. O, wszystkie zadania poboczne zrobione. W pełnym słońcu i ostrze z okręgi na wodzie. Do najbardziej Pani Jeziora. Ech, muszę porozmawiać z tym gościem. On tutaj jest? Jest! Kapłan Wodianoi.
By rozmawiać.
Hmm.
Pani Jeziora chciałaby pomóc w rozwiązaniu konfliktu.
Skąd się kurwa Albin wziął?
Jakie być?
Pani Jeziora chce, by Wodianoi i ludzie żyli w pokoju. Zabijanie ich ukochanej krowy nie wpłynie korzystnie.
Jak nie kochać Dagon.
Zajmę się tym. Musisz mi dać
Krowa być lepszy pomysł. Ja jest posłuszny pani. Twoja wziąć?
Zaraz, co ja muszę wziąć? Przed chwilą patrzyłam, co ja muszę wziąć, ale oczywiście zapomniałam, co ja muszę wziąć. I kapłanem! Od drugiego złotą bransoletę właśnie, złotą bransoletę.
złotą bransoletę.
Okej. Nie jestem pewna, czy to spowoduje zadanie główne, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Ale chyba raczej nie, ponieważ musi... Tu jest bardzo ważna rzecz, yy, w sensie w pełnym słońcu. To jest bardzo ważne zadanie dla tego aktu. Jego się chyba nie da ominąć w żaden sposób, więc się jakoś tak specjalnie nie boję, że, że go ominę. Tam się idzie do łódki. Mam już wszystkie zadania poboczne zrobione. E, tak, i teraz się mogę zabierać do zadania głównego. Sprawdzę jeszcze, czy mam rzeczywiście wszystkie zadania poboczne. Dlatego sobie to obejrzycie. Wolne elfy to końcowe zadanie. Złodziejskie nasienie. U nimfy na brzegu. Jest u żony Gofala. Jest u morarza przy moście. Jest u pustelnika na polach. Jest u Toruviel na brzegu. Jest zbroja to zadanie, które się kończy w następnym akcie. I mamy seks z elfią rebeliantką. O, ze wspaniałego jeziora. Hmm.
Ciekawe. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy mi się uda co zrobić. Tak. Dlatego, pani Jeziora, pani Jeziora, gdzie ty jesteś, babo? Tu jesteś. Tam są bazyliszki. F cztery, tylko żebym nie kliknęła F pięć, bo to się skończy po prostu masakrą. Sama siebie potnę. Ech. Pff, jak ją odepchnął.
Tak?
Pani, przybywam, by ci oświadczyć, że doznałem olśnienia i wyruszam z arcyważną,
Geralt, ostrzegam cię.
Zastanawiam się, co się stanie, jak to kliknę, więc to kliknę. Ewentualnie po prostu wczytam.
arcyważną misją. Odnajdę święty kielich i przyniosę królowi rybakowi. Zostanie uzdrowiony, a wraz z nim cała kraina.
Zasłużyłeś na moje uznanie, Geralcie z Rivii. Zatem w uznaniu twych rycerskich czynów pasuje cię na rycerza i pradawnym zwyczajem nadaję nowe miano. Od dziś zwać się będziesz Sir Palant.
Ale pani, nie rozumiesz.
Nie przeginaj pały, Sir Palancie. Jestem boginią i rozumiem więcej niż ci się zdaje. Ruszaj na poszukiwania i przynieś mi kolejny kielich do kolekcji. Nie będę stawać na drodze przeznaczeniu. Żegnam ozięble.
O, o, się obraziła.
Tak?
Pani, chciałem pomówić o Gralu.
Jak idą poszukiwania, Sir Palancie?
Jak ziemię.
Myliłem się, pani. Jestem wiedźminem, nie rycerzem. Nie nadaję się na poszukiwacza świętych relikwii.
Twoja wola, Geralt. Tak, już nie jesteś Sir Palantem. Nie wyobrażasz sobie, ile straciłeś.
Z pewnością. Tyle.
Rozmawiałem z Berengarem. Nie interesuje go przeznaczenie.
Widocznie mój socznie mój sen dotyczył ciebie, Geralt.
Skoro tak twierdzisz.
Kiedy nadejdzie właściwy moment, otrzymasz ode mnie dar, białowłosy.
Tak?
By...
Sekunda, wczytam, bo nie osiągnęłam tego, co chciałam, ale muszę powiedzieć szczerze, że to z tym mianowaniem Geralta na Sir Palanta było świetne. <laughs> Sir Palant.
Tak.
Pani.
Geralt.
Żartowałem. Odbyłem pouczającą rozmowę z pustelnikiem i zrozumiałem parę spraw.
Chętnie posłucham.
Ojej. A nie.
Niedługo będę musiał wyjechać. Spróbuję znaleźć mojego Graala.
Wiem, nie będę cię zatrzymywać.
Dziękuję. Chciałem powiedzieć, że rozumiem twój żal, samotność. Jeśli mogę jakoś pomóc.
Nie traktuj mnie jak boginię. Mam wystarczająco wielu wyznawców. Brakuje mi kogoś bliskiego. Kogoś, kto dostrzegłby we mnie coś więcej niż obiekt kultu.
To Gerwant.
Pani to prości ludzie. Nie rozumieją.
Wiem, wiem, nie mam im za złe. Ale wróćmy do ciebie, do moich oczekiwań i twojej chęci pomocy. Na początek możesz mi powiedzieć komplement.
Oj, bo strzelać komplement.
Uprzedzam, że nie jestem w tym najlepszy. Pani twa mądrość ustępuje tylko twej dobroci.
Psia krew, nie udawaj głupiego. Nie dopuszczam do siebie myśli, że ci się nie podobam. Niedomyślność wolę złożyć na karb twoich sławnych skrupułów.
Pani twe oczy lśniące niczym gwiazdy w granacie wieczornego nieba.
Dalekie i zimne. Słabo.
O,
Masz najlepszy tyłek w Temerii.
<laughs> Takiego komplementu jeszcze nie słyszałam. A mam już parę lat na karku. Moi dzielni rycerze potrafili wychwalać jedynie przymioty mej duszy, ale widziałam dobrze, gdzie się gapią. Ale dość już o nich. Geralt, mam ci wprost powiedzieć, czego mi się chce, czy sam się domyślisz?
szczupak. O, Geralt jest rozbrajający. Masz najlepszy tyk w Temerii. Ale dobra, kolejna karta dla nas. Ciekawe, czy ominęłam jakoś do tej pory.
Tak?
Rozmawiałem, skoro tak.
Widok, kiedy na...
Okej.
Dlaczego król rybak?
Ashinas mówiła, że jesteś bystry. Poza tym wyczuwam w twoim głosie nutę typową dla wszystkich samców, którym się zdaje, że jeśli z kimś spali, to wolno im traktować tę osobę jak swoją własność.
Pani, ja...
Niech ci się nie wydaje, że byłeś jedynym, najlepszym, największym.
Hmm.
Pani...
A, nieważne, wszyscy mężczyźni są tacy sami.
Nie chciałem cię zdenerwować, pani. Chyba już pójdę.
Nie obrażaj się, Wiedźminie. Jesteś za stary, żeby się obrażać z błahych powodów. Nie każdy jest królem alkowy.
Idę.
No dobrze, nie było tak źle. Żartowałam, teraz jesteśmy kwita.
O Jezu.
Pani, spójrz na te przedmioty. Czy na tym ci zależało?
Świetnie się spisałeś. Oto kropla mojej krwi. Połóż ją na ołtarzu i wyzwij Dagona na pojedynek.
Niech tak będzie.
Okej. Szczerze mówiąc, nie jestem pewna, czy zakończenie tego zadania nie, nie sprawi, że zakończę akt. Dlatego tutaj jest szybki zapis. I szybki zapis. Mam nadzieję, że Dagon nie będzie wyzwaniem. Znaczy, mam nadzieję, że będzie wyzwaniem, ale nie tak trudnym jak Gon. Gdzie jest mój... A właśnie, tu jest alkohol. Kropla krwi. Okej. Jeśli to się zakończy, jeśli to, ten, to zadanie zakończy akt, to ee, zwyczajnie wczytam grę i tyle. I będę z nim walczyć jeszcze raz.
Dlaczego wyciągnąłeś ten miecz? Nie pamiętam, jaki był. Aha, dobra, możemy ją ranić tylko przez zabijanie wyznawców Dagona. Dobra. A on nie potrafi się leczyć. Okej. Ile, Dagon, ty masz jeszcze życia? Masz jeszcze sporo życia. Cholera, znowu mnie zapędzili w kozi róg. Zastanawiam się, czy ten miecz nie będzie lepszy na nich. Ale rzeczywiście działa lepiej. Może to dlatego, że ten srebrny jest po prostu stary i... Nie ten, tylko ten. Jednak stało się to, czego się spodziewałam, czyli że Dagon nie jest aż tak wielkim wyzwaniem. Dziki Gon był większym wyzwaniem. Nie ty, tylko ty.
Kręgi na wodzie. Hej! Substancja specjalna. Śluz Dagona. A oni są... Aha, dobra, oni mają to. To nóżki i to mnie nie interesuje. Mogę? Nie mogę. Nie, nic ciekawego. W takim razie idziemy powiadomić panią Jeziora o tym, że pokonaliśmy Dagona. Potem wrócimy do miasta. Jeszcze zanim porozmawiam z panią Jeziora, to sobie zapiszę. Tak na wszelki wypadek. Przynajmniej nie będę musiała powtarzać walki, jak mnie ten... Jak się okaże, że to posunie fabułę o to zadanie kończące poziom, no to trudno. Sobie wrócę tutaj.
Tak?
Zabiłem Dagona.
Dziękuję ci, Geralt. W zamian zwrócę ci fragment twojej pamięci. Zamknij oczy i poddaj się mej mocy. Na chwilę zdejmę zasłonę mgieł i przypomnisz sobie coś ze swoich dawnych umiejętności.
Dziękuję pani. Przypomniałem sobie.
Wykorzystaj mój dar mądrze.
Hej! Pogodziliśmy obie rasy, teraz możemy wykonywać ostatnie zadanie w tej misji. Czyli w pełnym słońcu. Mhm. Lecimy z- odnaleźć Juliana. Przy okazji pomedytujemy przy ognisku. Jest czternasta. W sumie zrobię to wieczorem. Oj, kurwa, znowu ściągnęłam myszkę.
Posiadanie długiego kabla w myszce jest bardzo przydatne, jednak z drugiej strony za każdym razem jak chcę sobie wyciągnąć nogi albo coś, to go ściągam po prostu. Co jest już trochę większym utrapieniem, ale tak czy inaczej, coś za coś. W sumie mogłabym zrobić haczyk przy biurku, żeby założyć, żeby kabel szedł tak z boku bardziej. Alwin?
By...
Spierdalaj. Hej! Wygląda, kurde, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. No super. Mam coś komuś powiedzieć? To już sprawdzałam. Panie Jezioro, muszę uzbroić się w cierpliwość. A, to jest na bagnach. Potrafiłem na pytania, które moje znaczenie. Chcę zapłaci mi za to. Mogę jeszcze znaleźć jakiś eksponat kolekcji dentysty. Ciekawe, czy jest jakiś gracz lepszy ode mnie. Okej. Chcę to. Tak mi się podoba. To jest ognisko. Ale lecimy. Lecimy do Juliana. Czas zakończyć ten akt. Podejrzewam, że w tym odcinku nie za wiele jeszcze zrobimy z głównych zadań. Berengar dalej tu siedzi? Nie, zebrał się. A nie, siedzi. Myślałam, że się zabrał. Poszedł. Przechodzimy do wioski. Na polach jeszcze porobimy kilka rzeczy. To zadanie w pełnym słońcu jest bardzo długie i nie wiem, bo cały przyszły odcinek będziemy je robić. Nie wiem, czy nam się to uda. Wiecie co? Odnajdziemy tutaj Juliana. Znajdziemy go. Pomedytuję trochę. No, od razu pójdę pomedytować. Stary wieśniak.
Eee, stary już jestem.
Hmm.
Południce? Bzdura.
Gość weselny, gość weselny. Dużo tych gości weselnych. Drzwi do domu Celiny. U niej się mogliśmy przespać. W sensie pomedytować chwilę. Celina, Celina. Celena, Malena.
Tak.
Chcę odpocząć.
Mhm. Wow! Trzy brązowe, pięć srebrnych, jeden złotych. Ja pierdziel. Masakra. Czwarty. To już jest wszystko. Okej, jest srebrny. Nie, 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 nie. E, na pewno nie. Ale zaraz, tutaj miałam dać. Dziadku wtedy gdy. Hmm. Krwawienie. Dziadku wtedy gdy. Ból. Dziadku wtedy gdy. I to już jest wszystko. Tak. Teraz będziemy dużo mm, z tymi, z potworami. Więc pstryk, pstryk i pstryk. Świetnie. Teraz brązowe wszystkie wydam. Trzymaj. Okej. I złoty. Nad złotym muszę to się ja zastanowić się muszę, no. Co tutaj mam? Odporność na krwawienie plus pięćdziesiąt, żywotność, nie? Odporność na powalenie pięćdziesiąt, obrażenia trzydzieści, to bym... A nie, działa tylko wtedy, gdy jest pod wpływem krwawienia. Hmm, w sumie w to bym mogła zainwestować. Co tu mam? Odporność na oślepienie pięćdziesiąt, szansa na przerwanie powalenia pięćdziesiąt, ból plus piętnaście działa tylko w stylu szybkim, atak plus dwadzieścia, czas trwania podpalenia użytego przez przeciwnika minus pięćdziesiąt. W sumie dałabym złoty do siły albo zręczności. Atak dwadzieścia, uniki dwadzieścia, parowanie dziesięć. A tutaj obrażenia dwadzieścia, parowanie dziesięć, żywotność sto pięćdziesiąt, odporność na krwawienie, odporność na powalenie, odporność na ból, odporność na ogłuszenie, odporność na zatru... A nie, to nie to. To. Atak i uniki, a tu obrażenia i powa- parowanie. Hmm. W sumie bym wzięła w siłę. Doświadczony wiedźmin. Mhm. Mogę zrobić... Nie znam tego eliksiru, okej. A zaraz. Dostaję gdzieś jako nagrodę. Hmm. Zależy od podjętych decyzji, okej. Hmm. Za to nie ma nagrody. Tutaj jest czterysta orenów. Stracenie. A tutaj też nie ma nagrody.
Okej, mam siedem. Więc tak, trzy dekokty rafta białego. Aha. Y, jaskół. Mm, kot. Najpierw kot. I zrobiłabym jeszcze dwie jaskółki. I mam jeden eliksir ostatni na e, z Dagona, ze śluzu Dagona. Mhm. To jest do wykucia. Może zostać wykuta na ostrzu, okej. Dobra, dobra. Przemedytowałabym tutaj do rana. Mhm. Trochę sobie pomedytuję, odpocznie sobie trochę nasz wiedźmin. Pięknie. To sobie poukładam. To tutaj jako składnik specjalny. To zostaje, to mogę sprzedać. Sygnet Straży Miejskiej. Zastanawiam się, czy to zachować. Mam teraz czerwoną wstążkę. Odstrasza utopce. Odstrasza upiory. Hmm. Zachowam sobie te dwa, chociaż nie jestem pewna, czy działają odpowiednio, ponieważ to miałam. To odstraszające upiory, a mimo to upiory mnie atakowały jak diabli. Tak czy inaczej zostawię to sobie, a sygnet Straży Miejskiej chyba jednak sprzedam, jak nie będzie gdzieś... Nie, zostawię go. A po prostu jak mi będzie gdzieś potrzebny, to go założę zamiast tego woreczka albo, albo wstążki. Okej. Okay. Medalistka. Idziemy do Juliana w tym momencie.
Mm, przystojniak.
Mm. Strasznie mi się to podoba w Wiedźminie. Nie wiem, czy to ostatnio mówiłam, że to jest coś takiego, że ludzie mówią mniej więcej to samo. Właściwie to mówią to samo, tylko że spotykamy się z różnymi opiniami. Niektórzy, niektórzy ludzie mówią, że Wiedźmin sprowadzi na nich nieszczęście, a inni mówią tak jak ta babka, że no przystojniak, nie? Taka, taka
Starość, nie radość.
różnorodność. Lulian! Okej, więc ponieważ tu jesteśmy i będziemy zaczynać ostatnie zadanie główne w tej, w tym akcie, więc w tym miejscu podziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!